Dobrze, i kogo tutaj jeszcze mamy? Dziewczyny dołączają na Instagramie. Mamy jeszcze Justynkę. Dzień dobry, Justynko. Słuchajcie, zaczynamy dzisiaj tydzień umysłu. Mamy za sobą tydzień ciała, zaczynamy tydzień umysłu. I dzisiaj, zanim Wam powiem, jaka będzie karta, to oczywiście losujemy karty wdzięczności. Losujemy karty wdzięczności. Dobra. Zgadzam się, polecam obejrzeć. Dokładnie tak. Dzień dobry, Agatko. Słuchajcie, zobaczymy, co nam tutaj... O, powiem Wam, że muszę jeszcze chyba raz, bo nie chciało coś wyjść. Zobaczcie, znowu za wspomnienia. Może to będzie znowu piękny dzień wspomnień. Niech tak będzie, tak? Niech tak będzie. Zobaczymy, komu ta karta dzisiaj tak naprawdę najmocniej się przysłuży za wspomnienia. No może to będzie wspomnienie nas samych z przed live'a i po live'ie, bo mam nadzieję, że dzisiejszy live Wam się bardzo spodoba i mam nadzieję, że dużo z niego wyniesiecie. Dzień dobry, Anetko, dzień dobry, Kasiu, dzień dobry, na żywo po długim czasie, bardzo się cieszę. Dziewczyny, dzisiaj zaczynamy, to będzie tydzień mózgu, tydzień umysłu. Będziemy pracować ze swoim umysłem, tak jak pracowałyśmy ze swoim ciałem w tamtym tygodniu i tylko oczywiście w takim szerszym rozumieniu, bo ostatni piątkowy live z tą kompletnością był takim podsumowaniem, a jednocześnie wprowadzeniem do kompletności takiej ogólnej. Dzień dobry, Olu, dzień dobry, Ania. A dzisiaj chciałabym, żebyśmy zaczęły tydzień umysłu i później będziemy miały tydzień duszy, czyli dokładnie tak jak karty mocy nam pokazują, bo w kartach mocy, jeszcze raz przypomnę, macie trzy rodzaje kart i takie karty ogólne, karty, które dotyczą ciała, umysłu i duszy. I karty takie właśnie ogólne. Dziewczyny, wchodzimy w tydzień umysłu i teraz to, co chciałabym Wam powiedzieć, dzień dobry Grażynko, bardzo najważniejszego, to w zasadzie podstawową mocą, którą będziemy w tym tygodniu używać, to będzie moc wyboru. I wybór to będzie słowo tego tygodnia. W ogóle cały tydzień będę Wam cały czas podkreślała to, że macie wybór. Wybór jest tutaj słowem, sponsorem w ogóle tego tygodnia. Jest kluczowym słowem na ten tydzień. Wybór. I dzisiaj chciałam Was zaprosić. Dzisiaj będziemy mówiły o karcie W zasadzie o dwóch kartach. Zobaczymy, jak nam ten temat dzisiaj pójdzie, czy go przeciągniemy na jutro. Nie, zrobimy o jednej karcie. Moje myśli mają ogromną moc, wybieram je świadomie. I zobaczcie, tutaj jest ewidentnie pokazana Wam ta moc wyboru. I teraz słuchajcie, chciałam Was zaprosić dzisiaj do takiej gry aktorskiej. I zaraz Wam tą grę przedstawię, takie ćwiczenie, które możecie sobie robić w każdej chwili, w której uświadomicie sobie swoją starą myśl. Słuchajcie, my jesteśmy stworzeni, tak naprawdę stworzone z myśli, które mamy o sobie. Tworzymy nasze zdanie na swój temat, tworzymy taką naszą tożsamość z myśli, które mamy w głowie. Natomiast w ogóle się nie zastanawiamy nad tym, dzień dobry Bartoszku, w ogóle się nie zastanawiamy nad tym, że my te myśli możemy wybierać, że my możemy tworzyć naszą tożsamość właśnie na podstawie swoich myśli. Bardzo często stworzyłyśmy sobie jakiś obraz i on już funkcjonuje przez lata. To tak jakbyśmy osiedlili się na jakimś terytorium, na jakiejś działce i w zasadzie znamy to terytorium, znamy tą działkę i nie chce nam się za to terytorium wyjść. Mamy wybór, że my możemy pójść jeszcze gdzieś dalej, że my możemy się przenieść, że my możemy się przeprowadzić, że możemy różne rzeczy robić, ale my już jesteśmy tak zafiksowane, że to jest ten nasz kawałek podłogi, że my tutaj tkwimy bez względu na to, czy nam jest tam dobrze, czy nam jest tam źle. I dokładnie tak samo jest z naszymi myślami. Stworzyłyśmy sobie jakiś nasz świat, jakiś nasz wizerunek, jakąś naszą tożsamość na podstawie naszych myśli i tkwimy w to bez względu na to, czy nam jest dobrze z tym wizerunkiem, czy nam jest źle z tym wizerunkiem. I działamy z automatu. Myślimy o sobie z automatu, dobieramy te nasze myśli z automatu. W ogóle się nie zastanawiamy, że my mogłybyśmy zachować się w jakichś sytuacjach inaczej, zachować, czy jest to konsekwencją naszych myśli, czyli wybrać inaczej. I to jest właśnie niesamowite. Tutaj chciałabym właśnie na tym się skupić, żebyście myśli i to jak o sobie myślicie, potraktowały w kategorii właśnie takiego terytorium. Czy nam jest dobrze, czy nam jest źle, my to terytorium znamy, my wiemy, myślimy o sobie, że na przykład jesteśmy troszkę leniwe, tak? Albo że nie umiemy gotować, albo inne rzeczy, ale i my wiemy, że to tak jest. To nie jest dobrze, jestem trochę leniwa, tego mi się nie chce, tamtego mi się nie chce, ale nic Nie chcę wyjść dalej. Nie chcę za to terytorium dać kroku, żeby pomyśleć, że mogłabym zrobić inaczej. Tymczasem wybór myśli o sobie i zmiana tych myśli na swój temat tworzy nowy świat i wychodzi właśnie za tą granicę tego naszego znanego, może niezbyt wygodnego, ale znanego terytorium. I dzisiaj bym chciała Was właśnie to takie automatyczne myślenie. Dokładnie tak. Dzień dobry, Basiu. Takie automatyczne myślenie w starych ramach, że ja nie dam kroku dalej. I dzięki temu, że na przykład tkwimy w starej pracy, nie, bo ja nic innego nie umiem. Nie, bo tutaj lepsza ta stała pensja niż poszukanie pracy zgodnej z pasją. Lepsze są te stare relacje, bo ja nie umiem wyjść do ludzi, bo ja jestem niekontaktowa. To jest tylko myśl. My w ogóle w kursie Władczyni będziemy bardzo dużo, bardzo dużo czasu poświęcimy, no znaczy czasu, no cały tydzień, to będzie tydzień powietrza, gdzie poświęcimy ten tydzień na myśli. I pokażę Wam, że to są tylko myśli i pokażę Wam, jak nimi władać, jak nimi zarządzać, aby realnie i świadomie kreować swoje życie. I słuchajcie, zmiana następuje właśnie tych myśli, tego, co mamy w głowie w momencie podjęcia decyzji, że ja chcę inaczej. Że ja świadomie tą myśl zauważam i teraz musi być drugi krok. Pierwszy to jest zawsze, Wam mówię, że pierwszym krokiem jest zawsze zauważenie tej myśli. W ogóle zauważenie danej sytuacji, zauważenie danego zachowania, podejście do tego świadomie, nie z automatu. Ale drugim krokiem jest świadome podjęcie decyzji, że ja wybieram inaczej. To się wydaje takie proste. I to jest proste, tylko my to troszeczkę gmatwamy. Bo my nie chcemy zrobić tego drugiego kroku. To jest w ogóle niesamowite, jak tkwimy latami w jakichś starych schematach myślowych i nie chcemy zrobić drugiego kroku. Nie podchodzimy do tego, nie podejmujemy tej decyzji, że ja chcę inaczej. Dzień dobry, Magda. I to, co zdecydujemy w takiej chwili, bądź nie zdecydujemy, to odtwarzamy. Bo jeśli świadomie zdecydujemy, to odtwarzamy nowy scenariusz. Ale jeśli nie, to lecimy na starym cały czas. I teraz słuchajcie, jeszcze powiem Wam o Albo nie. Zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie, bo mam jeszcze bardzo ważną informację, ale wróćmy do tej gry aktorskiej. Wyobraźcie sobie, że jesteście w tym kroku numer 1, czyli zauważacie jakąś myśl o sobie, którą chciałybyście zmienić. Zauważacie to wasze stare terytorium. Czyli na przykład piję za mało wody. Powiedzmy, tak? No wiesz, nie, ja to nie mogę w ciągu dnia, ja nie mogę w ciągu dnia tak wypić dużo wody. Nie, to w ogóle ja jestem taką osobą, która tej wody nie potrzebuje, nie potrafię tej wody pić w ciągu dnia. I jedziemy na tej myśli na automacie. I teraz właśnie proponuję Wam taką aktorską grę. Jak zauważycie tą starą myśl, jakąkolwiek, która Was określa, która tworzy Waszą tożsamość, która tworzy Wasz świat i ona jest stara i spróchniała już, ale nasza, to w tym momencie zabawcie się w aktorkę. Powiedzcie, ja decyduję inaczej i napiszcie nowy scenariusz. Czyli wróćcie jakby, widzimy tą myśl, nie, ja to nie mogę pić tyle wody. Stop! I teraz ja udaję aktorkę i mówię, jestem osobą, która wypija 4 litry wody dziennie. Uwielbiam smak wody. Uwielbiam, jak ona nawadnia moje ciało. Zobaczcie, wybrałyście inaczej. Wybrałyście w tym momencie zupełnie inny scenariusz. Zauważyłyście świadomie myśl. Wyszłyście poza swoje stare terytorium. Ja wiem, że na początku to jest właśnie ta gra aktorska, ale zaraz przeczytam, Kasiu, twój komentarz, ale ona mózgowi, mózg, ja Wam mówiłam to wielokrotnie, nie wyczuwa, które to jest prawda, a które to jest sztuczne. To na początek jest sztuczne, on to przyjmuje jako prawdę. Dlatego Wam mówiłam, że bardzo trudno jest, na przykład, nie wiem, ktoś żartuje, my słyszymy te słowa, niby wiemy, że to jest ironia, że to jest żart, ale my bardzo często to przyjmujemy. To jest tak jak z tym sztucznym uśmiechem, tak? Uśmiechamy się do lustra sztucznie, chociaż nam nie jest za bardzo fajnie, ale mózg bierze to już zupełnie na poważnie i zaczyna się tym poważnie zajmować. I teraz dzień dobry, Asiu. Bo życie w stary sposób niczego nie zmienia, nic nie trzeba robić, a chce inaczej, wymaga działania, a to jest dodatkowa energia, trochę niewygody i zdziwienie i być może krytyka innych. Dokładnie tak. Ja tak robię, zastępuję starą myśl nową, pozytywną. Dokładnie tak. Taka gra aktorska, tylko żeby wejść w tą grę aktorską na początku, wybierać świadomie, musicie uświadomić sobie tą starą myśl.
Stary schemat. Na przykład zawsze pozwalam, aby ktoś wchodził na moje terytorium, niszczył moje granice, tak? Zawsze, na przykład, nie wiem, z moją przyjaciółką, ona nie szanuje mojego zdania. Zagrajcie teraz tą grę i powiedzcie, jestem osobą, która przestrzega swoich granic, bo szanuję siebie i szanuję moje granice. I proszę osoby, które są w moim otoczeniu, aby również szanowały moje granice, bo widzą, że ja szanuję swoje. To jest na początek nowy scenariusz, który musicie w pierwszej kolejności odegrać przed sobą. Raz, być może drugi, być może trzeci, być może czwarty. Ale to jest dokładnie to, co Kasia napisała. Chcę inaczej. Wymaga działania. I wy na początek zabawcie się w tą aktorkę. To będzie wasze działanie. Żeby w ogóle to zacząć. Nie zmieniając niczego, nic się nie zmieni. Dokładnie tak. I pięknie tutaj piszecie. Tylko teraz my to wszystko wiemy. My wiemy, że jak nie zmienimy niczego, to się nic nie zmieni. Dokładnie tak. Pięknie Paula napisała, zastępuje starą myśl nową. Dokładnie tak. Tylko jeszcze trzeba świadomie przejść do kroku numer 2, czyli do stworzenia tej drugiego scenariusza, do stworzenia tej drugiej wizji, którą ja już świadomie wchodzę. Ja podjęłam decyzję i zmieniłam bardzo dużo, chociaż jeśli chodzi o pracę, to teraz trudno mi poszukać czegoś innego. Może błędem było niezabezpieczenie się i szukanie pracy, a potem rezygnacja, a nie odwrotnie, ale wierzę, że co ma być, to w błędzie. Aga, ja myślę, że wszystko się układa dokładnie tak, jak powinno się ułożyć. I myślę, że musisz szybciutko wymazać myśl, że może było błędem. Jeżeli podjęłaś takie decyzje i one były podjęte z poziomu serca i duszy, to one w jakiś sposób, być może jeszcze w tym momencie tego nie do końca wiesz, ale one musiały się tak zadziać. Ja bardzo mocno w to wierzę, że to dokładnie tak wygląda i że to dokładnie tak jest. I słuchajcie, moje myśli mają ogromną moc. Wybieram je świadomie. To jest właśnie wybór. To jest kluczowe słowo na ten tydzień. Będziemy z nim właśnie pracować.
Wiecie, to można, ja dziewczynom na kursie Kobieta jest cudem mówiłam, że nasz mózg, nasz umysł, i tutaj to powtórzę, bo to jest doskonała przenośnia też, to jest nic innego jak centrum zarządzania. To jest tak, jakbyście sobie wyobraziły, że siadacie przed pulpitem z ogromną ilością monitorów i jesteście w centrum zarządzania. Wy tam rządzicie. Wy. Nie ma czegoś takiego, że ktoś podejmuje decyzję za mnie. Każdą decyzję, choćby wam się wydawało, że ktoś za was podejmuje, że takie są okoliczności. Nie. To wy podejmujecie wszystkie decyzje. To wy macie przed sobą, przed swoimi oczami całe centrum zarządzania sobą, swoim umysłem. I w tym momencie ta nowa myśl, stworzenie tego nowego scenariusza, ta odegranie go jako tej gry aktorskiej, to jest nic innego jak wprowadzenie nowego oprogramowania w wasz system zarządzania, wasz system dowodzenia. To jest wybranie świadomie myśli, bo one mają ogromną moc, bo one tworzą waszą tożsamość. One tworzą wasz świat i to wszystko, co jest wami. To, jak siebie widzicie w tym świecie. To jest niesamowite po prostu. Uświadomienie sobie potęgi, przed jaką siadacie w momencie rozpoczynania tego procesu myślowego. Nie ma poważniejszego centrum zarządzania niż wasz umysł. Nie ma potężniejszego komputera niż wasz umysł. To jest top of the top. To jest szef szefów i wy jesteście nad tym wszystkim. I uświadomienie sobie, że wy macie tą moc sprawczości, jest niesamowitym darem, niesamowitym osiągnięciem. To wy decydujecie, to ja decyduję. Ja wybieram te myśli świadomie i ja, jeśli ją zauważę, czyli wejdę w ten krok pierwszy, oczywiście, że szereg tych myśli będziemy jechać na automacie, ale niech to już będzie dla nas taką już informacją. Ja dzisiejszym tym live'em daję mu taką intencję, żebyście nawet nie weszły w tą grę aktorską, tylko abyście zaczęły rozpoznawać ten moment, kiedy wy wybieracie inaczej. O tym też będziemy bardzo dużo mówić na kursie Władczyni. Bardzo dużo.
Mam nadzieję, że tam jeszcze inaczej Wam to, będziemy tam to ćwiczyć w ogóle też. Ale tu Wam na razie dzisiaj sygnalizuję, że najważniejszym momentem jest zauważenie starego schematu. I to jest intencja na ten dzień dla Was ode mnie. Zauważ stary schemat. I jeśli go zauważysz, to zrozumiesz tą moc wyboru. To zaktywujesz tą moc wyboru. Czyli dzisiaj jest tak, poczekajcie, muszę sobie zobaczyć, jak to jest. Tak, mamy jeszcze 3 minutki. Dzisiaj jest tak, że żeby aktywować tą moc wyboru was, musicie najpierw zauważyć. Czyli najpierw zauważamy. I to jest ode mnie intencja dla Was. Zauważajcie, a potem aktywujcie tą moc wyboru. Czyli mamy takie dwa kroki. Trzeci krok to już jest kreowanie właśnie swojej rzeczywistości poprzez te myśli, poprzez tą świadomość tych myśli. Natomiast pierwszy krok to jest zauważenie. I to zauważenie jest takim niezbędnym składnikiem do aktywowania tej mocy. To jest niesamowite. Dwa kroki. Zróbmy to w dwóch krokach. Zauważam i aktywuję moc wyboru moich myśli. Możecie właśnie to zrobić tak, jak tutaj Paula napisała, że zamieniam świadomie jedną myśl na drugą. Jedną odsuwam, drugą wsuwam, tak? Możecie nazwać to właśnie aktualizacją nowego programu. Możecie spróbować właśnie tą zabawę z tą aktorką, tak? Ona jest ekstra, bo tworzymy wtedy swoją tożsamość. Tyle na dziś waszego zadania, ale ta praca była dla ciebie tak stresująca, że nie miałabyś siły na szukanie. Widzę tutaj w naszej grupie, jak ty się zmieniłaś, jak puścił cię stres. Dokładnie tak. Ja się tu zgadzam z Kasią, Agusia, dla ciebie, że nie da się czasami w tak stresujących warunkach i z tak dużą ilością stresu otwierać się na nowe, bo nie czasem, ale często i prawie zawsze trzeba usunąć stare, żeby zrobić miejsce na nowe. I ja, Aga, myślę, że to się tworzy w twoim polu i że ten czas na szukanie teraz, on nie jest zmarnowany dla ciebie, bo właśnie ty przepięknie teraz poznajesz siebie, pracujesz z sobą. To jest wartość, która jest absolutnie wartością dodaną. Absolutnie. Grażynko, my już kończymy właśnie.
Monika pisze udanego dnia i że nas widzi. Ja też Was widzę, dziewczyny, i kłaniam się Waszym duszom. Moja dusza kłania się Waszym duszom. Życzę Wam przepięknego poniedziałku, przepięknego. Niech to słowo mam wybór będzie, zauważamy, zmieniamy, kreujemy nasze myśli. Dokładnie tak. Idziemy dzisiaj w dwa kroki. Najpierw aktywator, czyli zauważenie, a potem wchodzimy w moc wyboru, uświadomienie sobie tej mocy wyboru. Niby proste i niech takie będzie. Nie utrudniajmy sobie tego same. Po prostu zamieńcie się dzisiaj w aktorki, zamieńcie się dzisiaj w programistów swojego umysłu. Zobaczymy jutro, jak się to Wam udało. Buziaki, uściski. Tak, odsłuchaj później. Dziękuję, widzę Was. Dziękuję bardzo, buziaki. Pa.